Przyjmowaniu, no wtedy co?
A eidos nie oznaczał istoty czasem?
Różnie, tak. Znaczy to, co istotne, mówiłam o tym.
Znaczy, jakby człowiek był skupiony tylko i wyłącznie na przyjmowaniu, to nie byłoby od kogo przyjmować.
To prawda. Ale poza tym też chyba by mógł, musiałby być jakiś bez dna, prawda? Całkowicie. Bo czasem odczuwamy całkiem słusznie, że nie takie poczucie mamy, że przepraszam, ale już więcej nie jestem w stanie przyjąć, prawda? <laughs> Ja już więcej, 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 więcej się nie da. Dlatego bardzo, bardzo fajne jest, ciekawe u Platona, że jak Sokrates już po wysłuchaniu tej okropnej mowy Lizjasza mówi, że człowiek jest angejon, tak? Że on sam o sobie mówi, że jest angejon, że jest naczyniem. Naczyniem dla pewnych natchnień. Ale też oczywiście jako naczynie no nie jest pewną jakąś otchłanią, tak? Która bez zbiornikiem, który mógłby wyłącznie przyjmować. Byłby wtedy całkowicie reaktywny, prawda? Oczywiście możliwa jest taka filozofia, która by zakładała wyłącznie kontemplację, ale to nie jest Platon. Platon zakłada, że właśnie to przyjmowanie, kontemplacja jest szalenie ważne. Ale my nie jesteśmy w stanie poradzić sobie, czy nie moglibyśmy wyłącznie przyjmować. Musimy też coś odrzucić. Trzeba też coś wybrać. Trzeba wreszcie to przeformować. A więc samo przyjmowanie informacji tak naprawdę nie jest uczeniem się, zdaniem Platona. Bo to nie o to chodzi. Właśnie Fajdros powoli pozwoli nam to zrozumieć lepiej. Że uczenie się nie polega na przyjmowaniu informacji z zewnątrz. To jest bardziej skomplikowane. To polega na tym, że coś przyjmuje się z zewnątrz, a żeby uruchomić coś wewnątrz. A żeby przypomnieć coś, co już jest głębiej, prawda? A z kolei nie jest tak, że oddzielenie się od zewnętrznego świata, czy to na poziomie zmysłów, czy na poziomie umysłowego życia wyżej, w ogóle byłoby możliwe i byłoby czymś dobrym. Też człowiek dobrze, jeśli ma uprawiać filozofię, ma być muzykiem, ma być zdolnym do życia religijnego mistykiem, tak? Warto, żeby umiał przyjmować rzeczy większe, rzeczy, przynajmniej przyjmować sam fakt istnienia rzeczy przerastających go, prawda?
I tak samo jakby same słowa mają wartość dlaczego? Dla samych siebie, czy jak to jest? Logoi. Logoi na poziomie farmakoi.
Mają wartość tylko wtedy, jeśli zmuszą nas do jakiegoś przemyśleń wewnątrz.
Tak. I w ogóle chodzi dowiemy się o pewnego rodzaju, bo co mówi Sokrates o mowie Lizjasza? Że ona,
Jest pusta.
prawda? Że jest pusta. Mówi nawet o tym, że ta mowa go trochę zabolała i musi teraz jakby przemyć sobie uszy po tej mowie. Ona go podrażniła, ale w takim...
Jak po jeździe w tramwaju bez słuchawek.
Na przykład, tak. Jakby była powiedzmy jeszcze gorzej, taką jakąś złą muzyką. Czymś bardzo drażniącym. Czymś niedobrym. Jakąś stratą czasu bolesną. Tymczasem jakby dusza ludzka jest tak piękna, tak ciekawa, tak zajmująca, wzruszająca w swojej budowie, w swoich oczekiwaniach, w swoich pragnieniach, w swoim pochodzeniu boskim, w swoim zmierzaniu do rzeczy wyższych, że zasługuje na coś lepszego niż takie tracenie czasu mową Lizjasza. Prawda? Kto by jeszcze powiedział, dlaczego ta mowa Lizjasza jest niedobra? Bo nie o to, pamiętajmy, nie myślmy, że mowa Lizjasza jest niedobra dlatego, że Lizjasz jest sofistą. Nie, Sokrates też jest sofistą. Zajrzyjcie do tekstu. Dlaczego dowiadujemy się, że mowa Lizjasza jest...
Dobrze, brawo, brawo. Dzięki.
Nawet jeśli sami przeczytaliśmy ją, a wydawało nam się, że jest ciekawa, bo tak może być. Bo Lizjasz mówi, że co? Że lepiej nie kochać, niż kochać. Prawda? Bo ten, kto kocha, zachowuje się głupio <laughs> i jest, no nie. Uwłacza jakby to godności ludzkiej tak się głupio zachowywać. No w każdym razie jest tam wiele jest argumentów, ale w każdym razie no kto by mi tu powiedział, co tam jest takiego niedobrego w tej mowie Lizjasza?
No to mam taki cytat może.
Proszę bardzo.
Sokrates mówi, że chce pokazać, że jedno i to samo potrafi i tak, i inaczej powiedzieć, a zawsze to znakomicie wypada.
A zawsze to znakomicie wypadnie.
Czyli
A który to jest fragment? Ma Pani tę paginację?
235b.
Dobrze.
Ostatnie jakby.
I jeszcze, i jeszcze, i jeszcze wcześniej. Tak właśnie ten fragment jest. Wydaje się, że on po dwa i po trzy razy jedno i to samo powtarza, jakby nie miał naprawdę wiele do powiedzenia na ten jeden temat. Albo jakby mu na czymś takim nie zależało. Prawda? Czyli to niekoniecznie jest puste mówienie, ale właśnie jakie?
Czyli że mógłby chcieć zataić coś, co na przykład wie jeszcze na temat prawdy i kochania i niekochania.
Znaczy, przepraszam.
Tak?
Tutaj jest fragment też dotyczący tego, że zarówno mowa Lizjasza, jak i wiersz Sokratesa były grzechem przeciwko Erosowi i no teraz dosłownie tłumacząc, nie mówilibyśmy, że ta mowa jest zła, bo stanowiła grzech przeciwko jednemu z bóstw greckich, ale grzeszyła przeciwko, znaczy to już sobie pozwolę na taką interpretację, grzeszyła przeciwko temu, co powinno być dążnością filozofa, czyli przeciwko prawdzie.
Tak. Tak. Tak.
Znaczy tak jak jest rozróżnienie na doksa i epistemę, to właśnie zadaniem sofistycznych mów było po prostu udowodnić to, co mówcy akurat nie pasowało, niezależnie od tego, gdzie jest prawda.
Mhm.
I na tym polegał grzech przeciwko bogom, jak i przeciwko ludziom. No i jakby to, czego filozof powinien się wstydzić. Dlatego i mamy tutaj...
Przydeptać.
Więc to był grzech przeciw Erosowi i co za wyszukana tych mów głupota, żeby nic mądrego ani prawdziwego nie powiedzieć, a wyglądać tak uroczyście, jakby nie wiadomo co, byle się tym tylko jacyś ludziska bałamocili, a nie szczędzili pochwał.
Bardzo dobrze, a może pan powiedzieć, który to fragment?
Dokładnie.
Bo to jest bardzo dobry fragment. Obok pani przedzacytowanego. Tak?
Zaraz moment. Tak, to jest... Już szukam, czy to jest to 240, 242e i 243 pierwsze fragmenty.
Tak. Tak. Dobrze. Czyli jeszcze raz niech pan tam to głośno przeczyta, bo to jest bardzo dobry fragment.
No to już nawiązanie do Więc
To nie jest jedyny, ale posłuchajmy tej krytyki.
Więc to był... Może zacznę nawet wcześniej. Bo jeśli Eros to Bóg lub jakiś boski pierwiastek, a on tym jest naprawdę, to nie może być niczym złym. A tak o nim mówiły obie mowy dzisiejsze. Więc to był grzech przeciw Erosowi. I co za wyszukana tych mów głupota, żeby nic mądrego ani prawdziwego nie powiedzieć, a wyglądać tak uroczyście, jakby nie wiadomo co. Byle się tym tylko jacyś ludziska bałamocili, a nie szczędzili pochwał.
Mhm.
A czy to nie jest tak, że Sokratesa nawet nie oburza głupota tej mowy, powiedzmy, w jego percepcji, tylko ten kontrast między faktem, jak to jest retorycznie powiedziane i w jakie słowa ubrane, a faktycznym też brakiem wartości, a właściwie nawet ujemną wartością.
Mhm.
To nie jest tak, że on krytykuje już sztukę dla sztuki, a nie...
Znaczy to się właśnie zawiera, a wyglądać tak uroczyście, jakby nie wiadomo co, byleby się tym tylko jacyś ludziska.
No właśnie.
Koniec tej małej tyrady.
No i wyszukano tej mowy głupotę.
Również.
Zresztą on też wcześniej mówi, wracając do tego pierwszego fragmentu na jego początku, że to mamy i z tego względu odczyt chwalić, że autor powiedział, co potrzeba, a nie tylko z punktu, że zwroty były jasne. No i tam się dalej rozwodzi na temat właśnie...
A to jest bardzo dobry fragment, bo on jest najwcześniejszy, taki krytyczny. Właśnie gdyby pani mogła to przeczytać.
Oczywiście.
Ma pani go pod ręką?
Tak, to jest 234, tak. Nie, przepraszam.
Mhm. I?
Tak. Zatem to mamy i z tego względu odczyt chwalić, że autor powiedział, co potrzeba, a nie tylko z tego punktu, że zwroty były jasne, okrągłe, dosadne i wycyzelowane. Jak potrzeba, to niech i tak będzie dla twojej przyjemności. Tutaj, bo ja tego nie uważałam. Tak jest.
Tak. Ja chcę wam powiedzieć, dobrze, wszystkie te wasze fragmenty są bardzo dobre, czyli to znaczy, że u Platona ważne jest, znaczy Sokrates wciąga Fajdrosa, właściwie on mu psuje okropnie robotę, bo Fajdros już ma gotową rzecz, nauczył się, jutro ma spotkać Lizjasza, prawda? I właściwie w tej szkole Lizjasza on jest dobry. A Lizjasz jest wziętym mówcą. My byśmy dziś powiedzieli wziętym dziennikarzem czy pisarzem. Po prostu jeżeli Fajdros będzie szedł drogą Lizjasza, to nie zginie jako fachowiec od słów. Jako słowo, jako intelektualista żyjący z tego, z czego? Z pisania i wykonywania mów, prawda?
Dorabia nauk.
Fachowiec. I teraz i Sokrates stara się Lizjasza, stara się Fajdrosa ująć. I też tak naprawdę samego siebie troszkę ująć, bo bardzo często pewno spotkaliście się też z takim własnym jakby przesytem. Jak spotykacie idiotę, który kocha to, co robi, ale jest kompletnym idiotą, prawda? I właściwie lepiej mu powiedzieć tak, wspaniale, <laughs> do widzenia, Trzymaj się. Tymczasem Sokrates nie tylko, że tutaj idzie z miasta tam na ten spacer daleki, a Sokrates nie lubił chodzić na jakieś dalekie spacery, podobno, no to po prostu poświęca czas. I naprawdę nie dlatego, że Sokrates jest jakimś erotomanem, przepraszam, bo tak się robi się kogoś takiego z Sokratesa. Nie, Sokrates się przejął tym, że Fajdros ma tą mowę o czym? Jaki jest tytuł mowy Lizjasza? Właśnie, bo żebyśmy wiedzieli, o czym to jest.
Ma po prostu namącone w głowie.
Słucham?
Ma po prostu namącone w głowie i dobry Sokrates z tego pozoru, chce mu ten pozór uświadomić.
No dobrze, ale o czym? O czym to jest rzecz?
Dlaczego warto kochać tego, który nas nie kocha?
Tak, ale jaki jest tytuł mowy Lizjasza? Czy w ogóle jest? Bo może być, że ona nie ma tytułu, na przykład. Czy na to natrafiliście?
Jest taki fragment 237c, jest napisany kursywą, więc może jest jakimś tropem.
Tak?
Czy się należy wdawać w przyjaźń z zakochanym raczej, czy z niekochającym?
O, to jest nawet ciekawy, czyli jest jakiś tytuł.
To...
Tak.
Ale nie wiem, czy to jest tytuł, ale w tej formie mniej więcej jest powtarzany.
Może być. Bardzo taki techniczny. Tak, bo o co chodzi? To jest to nawet takie zagadnienie dosyć psychologiczne, byśmy powiedzieli. I jakby, znaczy sofiści starali się być blisko, blisko swoich klientów, tak? I życia. A więc mógłby być temat jakiś wojenny albo dotyczący motyli, ale jest temat taki właśnie trochę ważny, trochę nieważny. Właśnie czy chodzi o ważny temat w ogóle w mowie Lizjasza?
Tak.
A może nie?
To nie chodzi o mowę?
Właśnie zobaczcie, jak to tam jest. Bo w fragmencie 236 jest powiedziane coś bardzo ciekawego, co dzisiaj myśląc o naszym seminarium właściwie odkryłam. Wcześniej przeoczyłam. Takie ciekawe miejsce, że jakby jak już pyta Sokrates Fajdrosa, co tam jest w tej mowie Lizjasza nie tak, to doprowadza do takiego rozróżnienia.
Że jest jakby pomysł i układ. Można powiedzieć, znaczy, i tu trochę przekład Witwickiego jest nieprecyzyjny, bo pomysł to jest eurezis. Coś bardzo ważnego, jakby odkrycie, tak? A układ to jest diathesis. I to jest tak nazwana, no w ogóle to jest techniczny podział sfer w każdej wypowiedzi. Jest, w angielsku się tłumaczy te eurezis jako invention, prawda? Tutaj Witwicki dał pomysł, a my możemy powiedzieć tak, odkrycie, pomysł, no jakaś treść rzeczy. A diathesis to jest to, jak to zostaje przekazane. I teraz przepraszam bardzo, już pana dopuszczę do głosu.